Jest to akcja Stowarzyszenia Ptaki Polskie i my jako Piekarskie Stowarzyszenie Przyrodników podłączyliśmy się pod nią razem ze Szkołą Zawodową z Piekar Śląskich. Zorganizowaliśmy, już możemy powiedzieć teraz, bardzo udaną akcję.
Przede wszystkim udaną, bo z tego co słyszeliśmy, to uczestnikom się podobało.
Ale udany wieczór również należał dla Leonarda i Krystyny Józiuków, którzy już od wielu, wielu lat zbierają sowy. Te sowy przylatują, dosłownie przylatują z różnych części świata do nich. Można zadać pytanie, jakie jeszcze jest marzenie kolekcjonera?
A moje jest takie, ja pamiętam tą temperówkę, tych temperówek mieliśmy w domu całe mnóstwo, mam liczne rodzeństwo i przez te moje sześćdziesiąt dwa lata nie udało mi się pozyskać, znaleźć temperówki.
Mhm.
Ona jest z ebonitu. Oczywiście to jest tył tej sowy, bo tylko to mi się udało w internecie odnaleźć.
To może po tym, po tym wywiadzie, po tym filmie ktoś się zgłosi do
No, byłaby super sprawa.
A po prelekcji i wystawie kilkadziesiąt osób, którzy przyjechali z różnych miast Śląska, a nawet z Krakowa, wybrali się na Kalwarię w poszukiwaniu sów.
Idźmy zwartą grupą, jest nas bardzo dużo, także bardzo Was prosimy. Będzie moment, że staniemy, będziemy słuchać. Potem, poczekaj jeszcze, o. Potem jak się nie odezwie, spróbujemy powabić. I jak będziemy słuchać, to wierzcie mi, jest taka metoda na to, żeby o wiele lepiej słyszeć i wychwytywać sowy z o wiele większej odległości. Polega to na tym, że po pierwsze powiększamy sobie uszy. Jak to można zrobić? W ten sposób. Uszy to są anteny, które odbierają. W ten sposób. Słychać naprawdę o niebo lepiej. O niebo lepiej. Wierzcie mi albo nie wierzcie, możecie sobie sami spróbować. To co, wchodzimy. Spróbujemy teraz zawabić.
Idea tej nocy uważamy, że jest tak, tak szczytna, że zdecydowaliśmy się pokazać ludziom, ale przede wszystkim edukacyjnie, bo ludzie interesują się, jak się okazało.
Mhm.
Mieliśmy ponad siedemdziesiąt osób, były władze miasta, pani prezydent, czyli widać, że takie akcje są potrzebne. I potraktowaliśmy to edukacyjnie. Chcieliśmy pokazać, jak to robić z głową, zgodnie z metodyką, tak żeby tym ptakom nie zaszkodzić, bo tak naprawdę tu chodzi o dobro ptaków i my zawsze na względzie mamy przede wszystkim przy obserwacjach dobro, dobro ptaków.
Mhm. Mhm.
I, i chcieliśmy pokazać ludziom, jak robić to z głową. Zresztą tak naprawdę, żeby nie nęcić, żeby chodzić, obserwować, ale, ale starać się wyszukiwać to samemu, nasłuchiwać bardziej niż stymulować głosowo, bo to nie do końca jest wskazane.
Nie trzeba bić brawa. Największe podziękowania y, Adamowi Szczepańczykowi, bo,
Tak jest, brawo.
bo on wykonał naprawdę tutaj największą robotę, kawał dobrej roboty i dodajmy, że y, nie robimy tego dla pieniędzy, jak niektórym ekologom się zdarza. My działamy na chwilę obecną przynajmniej w stu procentach społecznie, poświęcamy swój własny czas i tym bardziej, tym większe ukłony panu Adamowi, że podjął się takiego wyzwania. No i podzię- podziękowania też wam, bo naprawdę fajnie to wyszło. No i, i do zobaczenia. Nie żegnamy się, ale widzimy się wkrótce. Dzięki wielkie. Tak? Poprowadzimy też taką mini noc sów dla dzieci.
Mhm.
Szczególnie po, po prostu poprowadzimy taką, taką samą akcję, tylko pod kątem dzieci, czyli krócej, bardziej zabawnie, bardziej na zasadzie zabawy, żeby dzieci też miały radość.
Mhm. Mhm.
Dzisiaj też było trochę dzieci, widać było, że im się podobało, ale musieliśmy to wypośrodkować. Trochę dla dzieci to było, trochę dla dorosłych.
Mhm. Mhm.
Coś każdy tam swojego znalazł. Po prostu.
Mhm.
Także też dla dzieci coś przygotujemy. Informacje będą na naszych stronach internetowych.
No i mam nadzieję, że to się wpisze w stały piekarski kalendarz. Za rok będziemy organizować podobnie, ma, podobną akcję, mamy już pomysły, ludzie są do pracy, także nasze stowarzyszenie działa prężnie. Ptaki Polskie nas wspierają, inne stowarzyszenia też tutaj nas fajnie wspierają, my wspieramy je, bo to jest obopólna raczej korzyść i idziemy do przodu.
Tak, po prostu na zasadzie współpracy.
Także za rok na pewno się spotkamy ponownie.